Tak. To znowu ta żaba.
But it's just a frog. Make it get off.
Ogólnie wyszła nowa wersja Amazing Frog Gangster. Na razie zauważyłem dosłownie jedną zmianę. Czyli taką, że kurtka ekran jest odwrotnie. Dobra, pierwsze są nowe tekstury budynków.
A po drugie to wszystko to skani, jak się chce ten update, to trzeba wykupić abonament, więc może wytniemy część, jak ten debil próbuje znaleźć jakieś różnice.
Myślę, że wykonamy sobie kilka zadanek. Bo tak sobie uświadomiłem, że w zasadzie ta gra może mieć jakiś ending. Więc widzimy się za jakiś czas. Postaram się wykonać te zadania, które już robiliśmy. I spróbujmy zrobić coś nowego.
W związku z próbą odwzorowania ataku terrorystycznego na World Trade Center, żaba gangster zostaje skazana na... Dobra, to przesada, cofamy czas.
Okej, jak widzicie, mamy tutaj zupełnie nowe zadanie, którego jeszcze nie robiliśmy. Destroy Police Station, okej. Myślę, że nie będzie trudno. Hmm. Naprawdę, czyli mam po prostu strzelać w te budyneczki. Okej. Smutne, ale życiowe. Niezniszczalny, już nic mu nie pomoże. Będzie tak jechał po wieczność. A w sumie... Kolejna. Ej, bo ciekawa mnie jedna rzecz. Czy ja mogę tam wjechać do środka autem? Nie. Gra wyraźnie nie chce, żeby się tak stało. Mogę. Teraz jest dobrze ustawione. Wjeżdżamy. Tak, udało się. To nie jest ta broń. Już wszystko mamy. R P G biorę. Rozwalimy tą policję. Gdzie jest moje auto? Co zrobiłeś z moim autem? Co z nim zrobiłeś? Gadaj. Nie chcę... Nie chcę cię kupować. Śmieciu, oddaj moje auto. Where is my car? I'm asking the last time. Gdzie jest moje auto?
Gdzie jest ka- Gdzie jest mój kar? Dobra, skończył się twój czas. Ech. Nara. On jest jakiś nieśmiertelny. Ja. Czy muszę restartować misję? Dobrze, mam R P G, to pójdzie szybciej. Pudzian ukradł mi samochód. Nie ma, nie ma samochodu.
Ucieka mi, ucieka mi trasą, trasą mi ucieka.
Tańcz z nami, tańcz, dam ci pomarańcze. Imba ciągle trwa, kiedy papież tańczy.
Czuję się oskamowany. Ja u niego zakupy robię od zawsze, a ten mi auto ukradł. Co za cham. Dobra, słuchajcie, ostatni. Okej. No to czekamy na nowe zadanie. W ogóle dlaczego nagrywam ten odcinek? Chciałem ukończyć wszystkie zadania. Planuję zrobić taki filmik, w którym zrobiłbym dokładną analizę gry, po prostu całej fabuły. O, pyk. Co to za nowe zadanie? Balony? Tego jeszcze nie było. O wow. No to co, lecimy. Ale muszę to zbadać. To balon tak chyba nie wygląda. Okej, to była łatwa misja. Szybko poszło. No to czekamy na instrukcję na kolejnego zadania. Co nowego?
Lądujemy. O, okej. Dobra. To jest więzienie. Szturm na więzienie! Dobra, typie, typie, ty. Giń. Od razu możecie se iść, mam bazukę. Nie użyj czarnej magii, nie mogę iść. Ten nowy system zabezpieczeń w więzieniach. To coś się źle wczytało chyba. W sensie to więzienie. O, tu są. Dobra, typie. Twoja ostatnia szansa, jak do mnie wystrzelisz, umierasz. Decyduj, czy chcesz żyć. On chyba chce wejść do środka do celi, ale coś... Dobra, strzela do mnie niewidzialnymi kulami. Nie wiem, o co mu chodzi. To tu? Dobra, coś mam zrobić. Oj. Yy, to więzienie to... Mm. No pięciu gwiazdek mu nie dam.
Trzy gwiazdki, najwięcej nie, nie zasługujecie wy, ty.
Ej, nie mogę wejść. Coś, coś, coś się zepsuło. Ja coś mogę na to poradzić, czy to jest już restart misji trzeba? To miejsce jest po prostu poza naszym pojęciem, poza naszą czasoprzestrzenią. Muszę się przebić przez materię świata, żeby wejść do środka.
Okej. Jesteśmy, jesteśmy. Dobra, przedzieram się przez materię świata. Za, zaraz będziemy w środku. Damy radę, damy radę. Muszę się prze- tylko przebić przez tą ścianę materii. To jedyne, co muszę zrobić.
Yy, coś się chyba popsa.
Tak! Okej, na szczęście udało mi się nie wylądować w backroomsach. Albo w backrooms. To jest łóżko. To jest po prostu łóżko, ja nie mogę nic z nim zrobić. Okej. No cóż, na razie to tyle. Dzięki za oglądanie, pa.